E, Dziś pijemy wino greckie. Nawet nie będę próbował wypowiedzieć. Magic o coś tam. No, na, pod spodem po angielsku wersja Magic Trip. Magiczna podróż.
Mm.
Nasza magiczna podróż została właśnie odwołana przez Ryanaira.
Aby nas zaprowadziło.
Bardzo nam przykro. E, Wino 11,5% alkoholu. Mm. Wino do, do, dosta, dostanięte, tak?
Tak.
Prezentowe. Korek naturalny. E, Widzę, że wino z winnicy od razu bezpośrednio e, przywiezione do, do, do Polski poza oficjalną dystrybucją. Barwa ładna bardzo.
Jakiś kolorek taki jaśniutki.
Mhm, słomką.
Ale jaśniutki, jaśniutki, taka jaśniutka są.
Tak.
Rybą?
Rybą, wino, rybą.
No raczej nie.
Nie, nie jest słodkie.
Brzoskwinią.
Nie, bo ja rybę kroiłam.
A, to ty zmień, zmień rękę.
Ale mm, bukiet delikatny taki, nie, nie jest jakiś tam wyraźny.
Mhm.
Lekko owoce, brzoskwinia.
Brzoskwinia, nie no, to brzoskwinia na pewno.
Tak. Ale taka delikatna.
Mm, ale.
Ja myślę, że jakby się ociepliło, bo ono jest podawane, serwowane w temperaturze takiej odpowiedniej do picia, to by było więcej. A jest brzoskwinka.
Mhm.
No i co? Smak?
Pokrywa się z zapachem też delikatny. Mm, też delikatna brzoskwinka. I taka przemieszana słodycz brzoskwini z delikatną kwasowością.
Mhm.
Ale jest tak, kwasowość z goryczką. Też taką
No tak, bo to wszystko.
Ale taka goryczka bardzo, bardzo.
mhm, niewielka, ale jest.
Nie wiem, jakoś mam wrażenie, że białe wina możemy w dwie minuty nagrać.
No bo ono nie jest głębokie, nie ma tutaj tych dużych,
Ale, ale
Mhm.
dużo wątków, tak?
właśnie ono jest takie mm,
Letkie.
Lek
bardzo lekkie i w smaku jest y, leciutkie, tak.
lekkie. Ale jest mega pijalne. Wydaje mi się, że takie na ciepłe letnie dni, które już niestety się kończą,
Mhm. Tak. To pasuje.
to pasuje jak najbardziej.
Mhm.
Mm, Brzoskwinka, delikatna brzoskwinka, naprawdę.
No ale jest, jest takie bardzo delikatne.
Mm.
Mhm.
Troszkę cytrusów, nie za wiele.
Tak.
Finisz średni, taki.
Znaczy nie jest za długi, tak?
Średni.
O tym mówisz?
Yy, tak, średni do krótkiego nawet.
Nie, ale goryczka się utrzymuje.
Ale to ja wiem.
Taka de- delikatna. Taka
No
No tak,
delikatna
ale to wiesz,
No
utrzymuje
skórka taka.
takie
się, bo to taka cy- skórka cytrusowa.
yy, tu nie będzie długiego finiszu, no bo no jest takie, jest, jest delikatne po prostu.
Mhm.
Ale bardzo pijalne, jeżeli o to chodzi.
No tak, na
Nie,
Takie wiesz.
na gorące dni to takie pasujące, tak.
przyjemne, bardzo przyjemne. Bardzo, żeby nie było. Przyjemne to nie jest złe wino. Ja mogę takie popijać jak najbardziej.
Mhm, mhm.
I dajemy dodatkowy punkt za to, że za darmo.
Mhm.
Za to, że dostaliśmy w prezencie.
Nie, no to nie, bez, nie, no to a, aż tak, nie.
Aha. I że wino prosto z Grecji.
Tak.
Nie, ale jest fajne takie.
Mhm.
Już prosto z Grecji bez, y, bez akcyzy.
Tak.
A, u, to minus.
Uuu.
To nie wolno.
To minus, tak?
To tak to nie wolno.
A ja nie widziałam, tak? Raz było?
No bez, no widzisz akcyzę?
Nie wiem, czy to jest y, winiarnia. Tak. Tripodakis. Winiarnia od 1907 roku istniejąca. Także z tradycjami winiarnia. O, to co, oceniamy? Czy jeszcze
Mm,
Mhm.
coś chcecie po, po, po,
Oceniamy.
Oceniamy.
po, po.
Bardzo delikatniutkie takie.
Jest zwiewny.
Z, zwiewne lekkie, ale
Mhm.
Żeby tam się nie tego za mocno.
przyjemne.
Ja 7.
No ja też tak myślałem o siódemce.
A ja dam 8 za ten, że za to, że za darmo.
No, Ja bym tak nawet 6,5, 7 to max.
Aha. Ja was. Tak?
Nie, 7.
A ja, sie, sie, ja 7,5, bo mi tutaj.
No i 7 i 8.
Bo mi tu.
O, no i dobrze to.
Czyli 7,5 wychodzi takie lekko
Mm. Tak,
7,5 to,
naciągnięte.
tak.
to będzie sprawiedliwe, tak, sprawiedliwa ocena.
7,5, tak.
Bo nie jest to złe wino, nic tu nie przeszkadza, przyjemne do
No nie, nie.
Nie, tak.
wypicia, aczkolwiek jest takie mało, takie bardziej stołowe niż takie zacne jakieś.
Mhm. Mhm.
Także w kategorii wino stołowe jak najbardziej się nadaje. Do czego byście do, dodali?
Mhm.
Do wieczornej siesty. Takiej,
Mhm.
Jego.
wiesz...
Kozi ser halloumi.
Jakaś ser halloumi. Nie, do takiej wieczornej kolacji takiej, wiesz, żeby
Grillowany.
Mhm.
Aha.
zakończyć miło i przyjemnie.
Czyli tak jak u nas. Trochę rybki,
Mhm.
No.
trochę sera, trochę tam jakiś grzanek, trochę tego. Do wszystkiego tego pasuje.
Mhm.
Dzisiaj mamy dobrze zorganizowaną kolację do tego wina.
Tak, tak, to wino nie przeszkadza właśnie, tak.
Bardzo dobrze. Ok. Także co, yy, wasze zdrowie i od nas 7,5 i gorąco Was pozdrawiamy.
Tak.